Zobaczcie, dwudziesty drugi dzień, no już tak szybko to minęło, kochani. Tyle prezentów. I wszystko co dobre to się szybko kończy. Zaczynamy otwieranie kalendarzy. I zaczniemy od Erotico Fantastico. U, powiem Wam, że dosyć ciężkie. I co my tu mamy? Oby jakiś fajny. No i kochani, coś amazing. Powiem Wam, że no design też spoko. To jest mega wibrator. E, przykładacie do łechtaczki. No i na zasadzie tego wielorybka, delfinka, <laughs> tak żeście je nazywali. E, tu macie, o, włączacie. W środku wibruje. Zasycha, zasysa jakby łechtaczkę, także powiem Wam, że przyjemny jest. Możecie zwiększać moc. Nie, tu zwiększacie moc. O. A tu włączacie u góry, żeby wibrowała całość. Powiem Wam, że jaki cute to jest! Trochę mi przypomina tego minionka. <laughs> No, także dzisiaj fajne okienko, naprawdę, naprawdę. Próbuję to wyłączyć. Dobra, udało mi się wyłączyć. Tu macie takie coś do ładowania. No, także u, piękna rzecz, kochani, piękna. I teraz okienko z Ritualsa i dwadzieścia dwa mamy tutaj. Powiem Wam szczerze, że o, znowu świeca, super. Trzecia już świeca. Jestem, jestem ciekawa, ile będzie świeczek. Pięknie pachnie. Mmm, pięknie, wanilią. Ale powiem Wam, że nie jestem do końca zadowolona yy, z Ritualsa. Drogi kalendarz, a no, no nie do końca, kochani. No nie wiem, może jeszcze, jeszcze mamy okienko dwadzieścia trzy i dwadzieścia cztery, ale myślę, że całości i tak nie uratują. No ale świeczka jest super, mm, waniliowa, pięknie pachnie, naprawdę. Kalendarz balea dla mężczyzn. I co my tu mamy? I maseczkę nawilżającą, super. I powiem Wam, że są dwie. No to super. Zrobię mężowi takie spa w domu kiedyś. <laughs> Myślę, że da się namówić, to porobimy takie różne maseczki. Kalendarz z Rossmanna dwadzieścia trzy. Proszę bardzo.
Ale powiem Wam, duże pudełko, a mała zawartość. Ale mamy eyeliner z Rivala. Powiem Wam, że jakoś mi przypodobała się ta e, firma. No, super kredka, Wam powiem. Miękka. No, będę używać. Czarna się przyda. Super, dzięki. Dzięki SantiTis. Kalendarz z Aldika dwadzieścia dwa mamy tutaj i pewnie również czekoladka. Dobra, to ja nie otwieram dalej. Lecimy następny kalendarz. Kalendarz SantiTis. A ja tu poprzyklejałam na dnie. O kurde. <laughs> Poprzyklejałam, żeby się nie ruszało. Uuu, powiem Wam, co my tu mamy. No i powiem Wam, że mamy dwie bransoletki. Ale takie trochę podchodzi pod świąteczne. Spoko bransoletki. Takie dwie. Kalendarz wellness. I tu co mamy? Nagelpfeile. Czyli, kochani, pilniczek. <laughs> Na bank poleci do Was. Ja pilniczków tyle nie potrzebuję. Ale ładnie zapakowane. Kalendarz z Douglasa. O, mamy wielkie okienko. Większe okienko mamy. Proszę bardzo. dwadzieścia dwa, no może nie takie większe. I co my tu mamy? O, perfumy! Feel the love, beautiful stories, pink pepper, pepper, pink peppercorn, Madagascar Vanilla Accord. Uuu, to się SantiTis spodoba. O, i taka dosyć większa buteleczka. Zobaczmy, jak pachnie. Mm, w ogóle macie z takim sztyftem. Uuu, powiem Wam, że ładnie pachnie. Mmm, ładny. A, SantiTis sobie zostawi. Będę szyję sobie smarować. Mmm, super. No, Douglas, dzisiaj fajne okienko. I kalendarz Max and More dwadzieścia dwa mamy tutaj. Uuu, co my tu mamy? O, rozjaśniacz w kremie. Super. Uuu, powiem Wam. Uuu. No, ładnie się mieni. Na, na wideo tak nie widać, ale spoko jest. No i super, super. Kalendarz od Doroty M. I mamy okieneczko dwadzieścia dwa.
Dzisiaj mamy co? Pomadki Cool Collagen Plum, Plumping Lipstick. Proszę bardzo. Piękny kolor. Piękny, naturalny. I druga Handayan. Uuu, i ciemna, zobaczcie. Uuu, ale intensywna. Dzięki Dorothy M. No, malne sobie. Takie usta może na Wigilię. O, fajne, fajne. Super, przydadzą się dzięki Dorothy M. I polecajka na dziś. I mamy, kochani, e, polecajkę, <laughs> tip. Nigdy tego nie rób. No to ja Wam powiem, żebyście nigdy nie kradli, yy, żebyście nigdy nie życzyli komuś źle, no i żebyście <laughs> nigdy nie oglądali się za siebie. No i dzisiaj zdrapeczka numer dwadzieścia dwa, kochani. No to mamy znowu tą astrologiczną i zobaczmy, czy znajdziemy gwiazdkę. Mamy, słuchajcie, mamy! Amazing! Mamy zonę! Super, zaraz odkryjemy, jaka, jaka kwota. Lecimy inne znaczki. Musimy słoneczko lub y, księżyc, półksiężyc znaleźć. Amazing! What? Zaszalała zdrapka! Co za emotions! No i kochani, odkrywamy. Tutaj już widzę, że mamy F I A, cztery euro. A w, no to fajnie, zdrapka mamy na plusie, a tu dwa euro. Amazing, sześć euro. To moja największa wygrana w niemieckich w ogóle zdrapkach. Nigdy więcej nie wygrałam. cztery euro było najwięcej. No to super. Amazing.
Cześć robaczki, już po otwieraniu kalendarzy mogę Wam się pokazać. Um, kochani, chciałam dzisiaj zapowiedzieć ten konkurs. Um, wygrają dwie osoby, które zostawią jak najwięcej komentarzy pod vlogmasami od jeden do dwudziestu czterech. Kochani, zliczać będę komentarze dopiero jakoś, no nie jakoś, musimy to ustalić, dwudziesty piąty, pierwszy dzień świąt, dwudziesty szósty, tak, kochani, dwudziesty szósty zrobimy rozstrzygnięcie, kto wygrał. Film pojawi się wieczorem o dwudziestej, a w czwartek, w czwartek najpóźniej rano, w piątek zliczam wszystkie komentarze, także jak będziecie dodawać potem, to one się już po prostu nie będą liczyły. No i kochani, pamiętajcie też, żeby nie spamować, bo YouTube uzna Was za spam i nie będzie dodawał Waszych komentarzy. Musicie to robić w odstępie czasu, a nie wszystkie komentarze naraz. Trzymam kciuki, trzymam kciuki za Wasze wygrane. Zaraz zobaczycie, co dostaniecie. Myślę, że są fajne prezenciki. Wezmę je ze sobą do Polski. Jeżeli ktoś wygra z Polski, to wyślę po prostu z Polski, a jeżeli ktoś z Niemiec, to zabiorę je ze sobą do Niemiec i wyślę z Niemiec, także wysyłka może trwać. I osoba, która wygra, musi subskrybować mój kanał i mieć otwartą subskrypcję. To znaczy, że ja muszę widzieć, że mnie rzeczywiście subskrybuje. Ja muszę mieć tą pewność, że mnie subskrybujecie. No i kochani, w zasadzie nie ma więcej reguł. Następne rozdanie, a już widzę tu po kosmetykach, że <laughs> zrobimy następne rozdanie już w nowym roku. Jak wrócę, to zrobimy sobie i zupełnie na innych zasadach, także czekaj, czekajcie cierpliwie. No, ale mimo wszystko teraz życzę powodzenia Wam w tym konkursie, kochani. Mam nadzieję, że włączycie się do tej zabawy komentowania. Shorty się nie liczą, shortów nie będę zliczać. dwadzieścia cztery filmy to i tak dużo, i tak dużo komentarzy musiałabym zliczyć, <laughs> dlatego następny konkurs będzie na innych zasadach. Eee, przede wszystkim łatwiej, żeby było dla mnie. A na święta ja sobie je spokojnie zliczę, bo wiadomo, będzie chill. Eee, mega się cieszę, kochani, bo ja już jutro jadę do Polski. To jest w ogóle amazing. Mam nadzieję, że nie będzie jakichś, wiecie, nieprzyjemnych sytuacji na trasie, także trzymajcie kciuki, abym dojechała e, szczęśliwie do e, domu. No i El Titis czeka już na mnie, ja wiem.
Eltitis pichci, same pyszności dla SantiTis. Ech. No, Martitis zostaje tutaj na święta, ale w ogóle się tak wszystko to pięknie poukładało, że na Sylwestra dojeżdża do mnie, także super, cieszę się. Nie będziemy tych fire tagów spędzać totalnie osobno, tylko jednak się tak poukładała to wszystko fajnie, pięknie. Um, no i co? I kochani, powiem Wam, jak psiknęłam tą Dodą, a to zobaczycie na filmiku, psiknęłam Wam do boksów y, perfumami Dody i powiem Wam, że ja czuję ten zapach w powietrzu, są mega intensywne, dlatego ja nie rozumiem, co, co ludzie chcieli od tej Dody. Piękny, piękny, piękny zapach. No i tak. No to zobaczcie teraz, jakie boksy dostaniecie. Zobaczcie, jak się pusto robi, SantiTis. Tu są kalendarze, tu kosmetyki. Zobaczcie, ile w ogóle tego wszystkiego. Um, skapnęłam się, że nie otworzyłam wszystkich okienek w ogóle, nie? Paletka jeszcze była yy, z Max and More na dwudziesty chyba pierwszy i jeszcze yy, dwudziesty pierwszy yy, pad do czyszczenia. Tu sobie wyłożyłam biżuterię. Powiem Wam, że dzisiaj to jestem zakręcona. Przed chwilą w ogóle, w ogóle grzmiało. Pierwszy raz się spotykam, żeby w zimę był, jak to powiedzieć, no, <laughs> żeby burza była. Powiem Wam, że ogarniam w ogóle w domu. Wszystko postawiłam sobie na ten, tam prezenty do spakowania, torbę sobie przygotowałam. Tu jeszcze kosmetyki, które albo zabiorę, albo Wam wrzucę do rozdania. Słuchawki tego, no muszę umyć podłogi i odkurzyć, także no SantiTis dzisiaj sobie działa. No ale tam w tym kącie pusto już się zrobiło, ale w końcu będę miała biurko. Hehe. Kurde, powiem Wam, że dużo kosmetyków sobie zostawiam z kalendarzy, sporo tego jest. Mm, ale jeszcze tak patrzycie, zobaczcie, no w ogóle muszę te dziury w ścianie jakoś załatać, ale zobaczcie, ile rzeczy w ogóle nie potrzebuję. Dla Was są pudełeczka, dwie osoby wygrają, także zaraz spakujemy i zobaczycie, co otrzymacie. Amazing. Może będzie jeszcze jedno rozdanie, bo trochę tego jest, kochani. No i kochani, ja jestem w trakcie pakowania prezentów. Starałam się zrobić Wam tak samo. Macie dosłownie to samo, tylko że inne firmy. Ym, Za chwilę Wam pokażę dokładnie co. A więc e, będzie tak, coś dla mężczyzny, e, serum do ciałka, e, będzie e, krem po, do rąk, będzie maseczka do włosów z kokosem, tak? Z kokosem chyba. E, nie wiem, <laughs> jakaś. Pumeksika, ten chyba był z Douglasa, jak się nie mylę. E, albo i nie, nie wiem. E, herbatka świąteczna, tu jakiś kremik serum, e, tutaj z Douglasa ten róż w płynie, body lotion, błyszczyk do ust, ten akurat był z Action i tutaj z Action rozjaśniacz, e, cień e, z Action, czekoladka, drugi krem do rąk dla mężczyzny, jak macie jakiegoś pana, to dacie mu yy, nawilżające dwie maseczki, pady, te matujące pady, pilniczek mm, do czyszczenia twarzy, taka, jak to się mówi, yy, gąbeczka, lustereczko z Action, yy, koncentrat z retinolem, maseczka, dwie maseczki yy, yy, z peelingiem o zapachu truskawki, kolczyki złote, znaczy no nie złote, <laughs> ale no. I zestaw, kochani, bransoletek, hajnecka, gwiazdeczka. I tu mam, kochani, znalazłam jeszcze takie do oczu te opaski i stwierdziłam, że spsikam im, spsikam Wam Dodą, to od razu sobie poniuchacie, jak Doda pachnie te maseczki. I w drugiej jest w sumie to samo, tylko że inne po prostu firmy. Znowuż jakaś maska, maska do ciała dla mężczyzny, balsam do twarzy, body lotion dla mężczyzny, masło do stópek, pumeksik różowy, herbatka mi spadła, błyszczyk z Action. Tutaj jakiś, a, rozjaśniacz, body lotion, również maseczka nawilżająca, cień do powiek z Action, też maseczka do włosów, czekoladka, pady matujące, żel do stylizacji brwi, Retinol, koncentrat, też Erdbeere, peeling maskę i też pady takie do czyszczenia. No i również opaska z psikam, kolczyki takie, bransoletki takie i choinecka i gwiazdecka. Kurde, powiem Wam, że końca nie widać. <laughs> Także będziecie mieć naprawdę spoko te paczuszki. Jeszcze zapakuję biżuterię. No i tak to się prezentuje. Jeszcze laskę dorzuciłam. Mikołaj. I co tu jeszcze dorzucić? Myślę, że wystarczy. I tak wygląda pudełeczko w środku, kochani. Dla bezpieczeństwa wrzuciłam jeszcze sianka. No i karteczka oczywiście będzie i no i co? I pierwszą, pierwszy prezencik mamy gotowy. Zobaczcie, ja to postaram się owinąć. Powiem, wiem, że paczuszka no trochę waży. No i kochani, na pewno... No i tak pudełko wygląda numer dwa. Ono jest trochę mniejsze, w sensie a wyższe, węższe, a wyższe. No, ale sianko też dam dla bezpieczeństwa, żeby się nic tu nie, wiecie, nie połamało i mam nadzieję, że no w sumie jestem ciekawa, kto wygra.
Kochani, ja się teraz z Wami żegnam. Zobaczyliście prezenty. Yy, ja muszę działać dalej, muszę nagrać dla Was film na jutro. W ogóle wyszła mi po drodze kolejny, wyszedł mi po drodze kolejny projekt. Ha! Po prostu będę miała dla Was mega niespodziankę na Wigilię. Tylko muszę jeszcze się za to zabrać, więc przede mną dużo y, pracy i y, tak, i, i nie mogę, powiem Wam, że wstałam dzisiaj wcześnie, ale mm, <laughs> czuję, że już mi się spać chce, no ale nie, nie mogę się położyć, bo potem jeszcze jadę yy, odebrać męża od rodziców, bo pojechali po, po jego babcię do Jeleniej, no i tak, no i muszę go odebrać. Także dzisiaj mega aktywna niedziela. No i co? No to ja się z Wami żegnam, kochani. Trzymajcie się cieplutko. Do jutra. Pa, pa! <laughs>